Cześć, jestem Szymon z Luxtrade. Nasza firma gra fair, dlatego swoje telefony obejmujemy dwuletnią gwarancją, a po dokonaniu zakupu macie zawsze czternaście dni na zwrot. Pozwólcie, że przedstawię Wam serię iPhone'ów z rodziny siedem. W ofercie serii siedem posiadamy iPhone siedem i iPhone siedem Plus. Każdy z tych modeli jest w stu procentach sprawny technicznie, sprawdzony w wieloetapowym procesie testowym, różni je jedynie klasa wizualna produktu, ale o tym za chwilę. iPhony serii siedem to nadal bardzo dobre i popularne urządzenia, które w codziennym użytku potrafią zachwycić płynnością, designem i stabilnością w działaniu. Produkty w ofercie Luxtrade znajdziecie w różnych klasach wizualnych. Klasa A plus z minimalnymi śladami użytkowania, klasa X bez widocznych śladów użytkowania. Wszystkie urządzenia pochodzą z legalnych europejskich źródeł, bierzemy za to pełną odpowiedzialność. Zakupu możecie dokonać w sieci naszych sklepów stacjonarnych, na naszym sklepie internetowym w w w kropka luxtrade kropka p l lub w naszych sklepach firmowych na O L X i Allegro. Również w wygodnym systemie ratalnym dziesięć rat zero procent.